Hej, cześć, siemanko, ja jestem Maciek, a dzisiaj mam dla Was specjalny materiał, bowiem chciałem Wam opowiedzieć o polskim wydaniu Vaesena, polskim wydaniu gry, która absolutnie w ostatnim czasie zrobiła na mnie bardzo, bardzo duże wrażenie. Choć nie tak bardzo w ostatnim czasie, bo ja jestem w niej zakochany już od jakiegoś czasu, odkąd tylko usłyszałem o samej idei i odkąd miałem zaszczyt kupić sobie oryginał, od razu jak o nim usłyszałem w pierwszej zbiórce na Kickstarterze. A czym w ogóle jest Vaesen? Vaesen to system, który w oryginale został wydany przez Free League, czy też Fria Ligan, jeżeli wolicie oryginalną nomenklaturę, i został wydany w inspiracji ilustracjami i treściami, opowieściami autorstwa Johanna Egerkransa. To jest gdzieś taki znak firmowy ekipy z Free League, że tak właśnie robią, że wokół jakiejś inspiracji, dobrych ilustracji, może czegoś innego, ale weźmy te ilustracje, tak jak w tym przypadku, czy w przypadku Tajemnic Pętli. Wokół tego nabudowuje się całe fantastyczne lore i wydaje bardzo, bardzo dobry system. Jeżeli chodzi o mechanikę, to mamy do czynienia tutaj z Year Zero Engine, również flagowy produkt Free League, system, mechanika, którą ja mam zdecydowanie za jedną z moich dwóch, może trzech ulubionych i której bardzo chętnie używam, nawet poza graniem w te opowieści stricte z podręczników zaproponowanych przez Free League. Jeżeli chodzi o polskie wydanie, zawiera ono nie tylko oryginalną treść, ale również dorzucono treści właśnie dedykowane naszemu krajowi, bowiem są w tym podręczniku rozdziały poświęcone Polsce i możemy przenieść stowarzyszenie na ziemię właśnie Królestwa Polskiego. Wówczas nazywają się one nie stowarzyszeniem, a konfraternią i możemy rozgrywać dedykowane Polsce przygody. Tak naprawdę możemy również przy odrobinie wysiłku zagrać z użyciem dowolnego innego folkloru, jeżeli chodzi o inny kraj, inny klimat. Jest zresztą fragment podręcznika dedykowany temu, jak przenosić świat Vaesena w dowolne miejsce, czy to będzie Azja, Afryka, czy cóż, Słowiańszczyzna właśnie.
W polskim wydaniu obok nowej treści doszły też ilustracje autorstwa Karoliny Wuke i Martyny Starczewskiej. I ja chciałem wyrazić absolutnie uszanowanko temu, jak to ekipa Black Monk Games zrobiła. Bowiem to jest sztuka, żeby do już istniejącej treści, zwłaszcza tej wizualnej, coś dołożyć, żeby to pasowało i współgrało. Tutaj jak najbardziej wszystko gra, wszystko funkcjonuje. Black Monk Games zrobili naprawdę fajną robotę. Ja jestem zadowolony z tego, co dostałem. Idea systemu jest taka, że gramy w szeroko pojętym XIX wieku. Nie jest to żaden konkretny moment tego XIX wieku, a raczej ogólny vibe tej industrializacji, urbanizacji. Idea jest taka, że świat się zmienia, że ludzie, którzy żyli od lat na wsiach i funkcjonowali z różnymi istotami nadnaturalnymi, które tam żyły, teraz albo się przeprowadzają, albo budują fabryki, albo może kolej żelazną i istoty te zwyczajnie nie wiedzą, jak mają się zachować i czasami są obrażone, agresywne, a czasami zwyczajnie skonfundowane. Tutaj na scenę wchodzą nasi bohaterowie, których nazywamy czwartkowymi dziećmi albo widzącymi. To oni są wyjątkowymi jednostkami, dlatego że jako jedyni na całym świecie widzą Vaeseny, widzą istoty. A to dlatego, że przeżyli w swoim życiu jakiegoś rodzaju traumę, jakiś nadnaturalny przypadek i zwyczajnie od tego momentu zaczęli te Vaeseny widzieć. Zakładają oczywiście tajne stowarzyszenie, czy też konfraternię i ruszają, by pomagać ludziom właśnie w kontaktach z tymi istotami, bo nie zawsze chodzi o polowanie, to nie jest Wiedźmin, żebyście wiedzieli. Tutaj często jest tak, że te istoty zwyczajnie nie rozumieją, co się dzieje, albo trzeba jakoś po prostu rozwiązać kłopoty z nimi związane, a nie zawsze koniecznie się ich pozbyć. Zwłaszcza, że taki, jakbym miał powiedzieć o ramowych ramach, <laughs> tak się mówi, o ramach takiego klasycznego scenariusza do Vaesena, to rozpoczyna się on w siedzibie stowarzyszenia. Na przykład w oryginale w Uppsali jest to zamek, który nasze stowarzyszenie, nasza konfraternia otrzymuje po poprzednich członkach stowarzyszenia.
I to w tym miejscu najczęściej nasza ekipa dowiaduje się o tym, że gdzieś trzeba jechać, załatwić jakiś problem. Jest to tyleż istotne, że w tym miejscu ekipa może się przygotowywać do wyjazdu i w różny sposób wspomagać się przed wyjazdem, czy to trenując, czy to szukając informacji w bibliotece. I istotną mechaniką, jeżeli chodzi o granie takie kampanijne w Vaesen, jest rozbudowa tego zamku, tej siedziby, która pozwala właśnie na dostawanie dodatkowych korzyści, dodatkowych atutów, dodatkowych przewag. I wówczas ekipa rusza na miejsce i nie chodzi o zwykłą walkę z tą istotą, to mieliśmy 100 tysięcy razy w innych systemach. Tutaj musimy wyśledzić tak naprawdę, z czym mamy do czynienia i poznać trzymany w sekrecie rytuał, który pozwoli tej istoty się pozbyć, przepędzić ją, a może unicestwić. I tym Vaesen różni się od podobnych horrorowych systemów, że właśnie nie mamy tu do czynienia z takim bardzo prostym polowaniem. To jest coś innego. Tutaj ten vibe jest taki spokojniejszy, bardziej nastawiony na klimacenie, a wiecie, że my lubimy poklimacić na Imaginarium RPG. W polskiej części mamy opis właśnie konfraterni, która jest bardzo fajnie zbudowana, bo koncept jest taki, że ona jest nakręcona wokół mistrza Twardowskiego, słynnego czarownika, który przecież miał wykiwać w swoim czasie diabła i uciec na księżyc. I jest bardzo fajnie to pomyślane. Nasza taka, że tak powiem, bazowa, zaproponowana przez wydawcę polskiego, czyli Black Monk Games, siedziba tej konfraterni jest w Piotrkowie i dostajemy również opis tego Piotrkowa, widzicie mapkę teraz. Natomiast niekoniecznie musimy grać właśnie tam, jeżeli mamy inne pomysły. Jeżeli na przykład chcecie zobaczyć, jak poradziła sobie nasza konfraternia z Krakowa z przygodą w Tatrach, to gdzieś w kącie ekranu za chwileczkę pojawi Wam się link do tego filmu i będziecie mogli zobaczyć, jak tam się to udało. Zarówno w oryginale, jak i w polskim wydaniu dostajemy masę, masę, masę propozycji różnych tych stworzeń, tych istot. I to są fantastyczne inspiracje do opowieści. Jestem zachwycony tym, ile ich jest i jak pięknie są zilustrowane.
Nic jednak nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy wymyślali nasze własne. Baśni są tysiące, dziesiątki tysięcy i nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy opowiedzieli tak naprawdę o postaci z dowolnej legendy, jaką znamy. I tak jak chyba wspominałem już wcześniej, mamy też tutaj cały segment, który podpowiada nam, jak możemy rozegrać opowieści z innych stron świata, nie tylko z Skandynawii czy z Polski. Zaraz dotrzemy, jak tylko przewiniemy się przez ten ogrom postaci z skandynawskiego lore, zobaczymy sobie, jakie to istoty zostały dodane do niego w Polsce. A jeżeli ktoś oglądał naszą sesję w Tatrach, to już przynajmniej dwie z nich spotkaliście. No, cudowne są te ilustracje. Naprawdę ja nieraz siadam sobie i oglądam ten podręcznik. Ja nie muszę go czytać. Ja oglądam obrazki i jestem zachwycony. O, dochodzimy właśnie do polskiej części, a tu mamy czarta, który boi się, jak każdy wie, tylko czartowej. Mamy kanie, mamy duże i małe licha. W ogóle zobaczcie, jakie małe licho ma uszyska. Urocze jest. Mamy mamuny. Płanetniki znajdujemy. A nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy dopisali też, tak jak mówiłem wcześniej, inne postacie, inne opowieści, które tylko zagrają nam w duszy. Chcemy powalczyć z południcą? Proszę bardzo. Leszy? Chcemy pomścić Eskela? Nie ma sprawy. I cóż mogę powiedzieć, moi drodzy, zarówno w wydaniu polskim, jak i całej grze, bo ja jestem wielkim fanem Vaesena. Ja jestem ukontentowany tym, co dostajemy i naprawdę, naprawdę polecam Wam z całego serca ten system. I niewątpliwie jeszcze na naszym kanale on się pojawi. Jeszcze dwa słowa na temat mechaniki Year Zero w tym wydaniu. To jest taka chyba najprostsza, albo może obok Tajemnic Pętli najprostsza forma Year Zero Engine, dzięki czemu ona jest nastawiona w dużej mierze na opowieść, nie przeszkadzanie w tej opowieści, w snuciu tej bajendy. I to jest coś, co mnie jako mistrzowi gry absolutnie odpowiada. Wiecie o tym, jeżeli oglądacie nasze sesje, że ja uwielbiam takie granie i stuprocentowo się podpisuję pod tym systemem, jaki jest Vaesen i na pewno jeszcze 100 razy zagramy w niego. Może razem, może na przykład na Imagiconie będzie okazja zagrać. Kto wie. A tymczasem kończymy na dzisiaj. Trzymajcie się i pozdrawiam Was.